Kotek Puszek szuka przyjaciela. W pewnym kolorowym miasteczku mieszkał mały kotek o imieniu Puszek. Jego futerko było wyjątkowe, miękkie i puszyste jak letnia chmurka, ale zupełnie białe, bez żadnego wzorku czy plamki. Inne kotki miały paski, łatki albo centki i często się z niego śmiały. Jesteś jak niezamalowany obrazek, wołały. Puszek próbował się zmienić. Tarzał się w kolorowych liściach, ale te szybko spadały. Próbował malować się farbami, ale te spływały podczas deszczu. Nawet raz wskoczył w kałużę z błotem, ale mama szybko wykąpała go w wannie. Wieczorami Puszek siadał na parapecie i wpatrywał się w gwiazdy. Dlaczego nie mogę być jak inne kotki? Myślał. Czasem wyobrażał sobie, że jest tygrysem z wielkimi paskami albo panterą w centki. Mama często powtarzała mu, że jest wyjątkowy, ale on nie chciał być wyjątkowy. Chciał po prostu mieć przyjaciół. Smutny Puszek spacerował po parku, gdy nagle usłyszał ciche miauczenie. Za krzakiem siedziała mała kotka z pięknymi czarnymi łatkami, ale płakała. Dlaczego płaczesz? Zapytał nieśmiało Puszek. Bo inne kotki śmieją się, że moje łatki są krzywe i każda jest inna, westchnęła kotka. Jestem łatka. Ale one są piękne, powiedział szczerze Puszek. Wyglądają jak małe nutki. Pewnie świetnie śpiewasz. Łatka spojrzała na niego zdziwiona. Naprawdę tak myślisz? Nikt nigdy tak nie powiedział. A twoje białe futerko jest jak świeży śnieg, czyste i delikatne. Puszek poczuł ciepło w sercu. Po raz pierwszy ktoś nie śmiał się z jego wyglądu. Rozmawiali tak do zachodu słońca. Okazało się, że Łatka, tak jak Puszek, uwielbia obserwować ptaki i gonić motyle. Śmiali się razem, gdy opowiadali sobie o swoich nieudanych próbach wspinania się na drzewa. Po raz pierwszy żadne z nich nie czuło się samotne. Od tego dnia Puszek i Łatka byli nierozłączni. Wymyślali razem najróżniejsze zabawy. Puszek odkrył, że jego białe futerko jest świetne do zabawy w chowanego w śniegu, a czarne łatki Łatki pomagały im się chować w cieniu podczas letnich zabaw. To, co kiedyś uważali za swoje wady, teraz stało się ich supermocami w zabawie. Gdy inne kotki próbowały się z nich śmiać, oni tylko się uśmiechali, bo zrozumieli, że każdy jest wyjątkowy na swój sposób, czy to z białym futerkiem, czy z krzywymi łatkami.
Wkrótce inne kotki też to zrozumiały. Zaczęły dostrzegać, że różnice między nimi czynią ich szczególnymi. Ruda misia świetnie wspinała się na drzewa, szary mruczek potrafił łapać najszybsze motyle, a pasiasty Filip znał najlepsze kryjówki w całym parku. Teraz, gdy Puszek spaceruje po parku, inne kotki witają go radośnie. Nauczył ich swojej ulubionej zabawy, szukania kształtów w chmurach. A Łatka? Ona faktycznie świetnie śpiewa i prowadzi teraz kocie chórki w parku. Czasem Puszek siada wieczorem na parapecie, tak jak kiedyś, ale teraz nie marzy o zmianie swojego wyglądu. Marzy o nowych przygodach, które przeżyje następnego dnia ze swoimi przyjaciółmi. Bo wiecie co? Od tamtej pory w miasteczku nikt już nie śmiał się z innych kotków, bo zrozumieli, że różnorodność czyni świat piękniejszym, tak jak różne kolory tworzą najpiękniejszą tęczę. Dziękuję, że byliście z nami. Jeśli podobała Ci się bajka, zostaw łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij też w dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych bajek, kołysanek i piosenek. Do zobaczenia przy kolejnej bajeczce.